Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja i mój odrost. Spędzamy z sobą tyle ostatnio czasu, że nawet się polubiliśmy, więc jest okej. Nie mamy tu jakichś konfliktów. Um, ale jakby co, to mam naturalne sombre. Jakby ktoś pytał, tak miało być, bo obawiam się, że z kwarantanny w ogóle wyjdę, wiecie, już w naturalnym kolorze. Um, I tak myślę, że chyba muszę się już odezwać do mojej fryzjerki, żeby zapisała mnie na listę oczekujących, bo podejrzewam, że jak to się wszystko skończy, to lista będzie długa i tak czy siak będę jeszcze długo <laughs> czekać, żeby zrobić te włosy. Um, ale już marzę, po prostu marzę, żeby to się skończyło, już bym usiadła na fotelu, żebym zrobiła włosy. Boże, to będzie najpiękniejszy dzień. Um, no, więc um, nie odzywałam się dawno dosyć, a troszkę się upominacie, <laughs> więc bardzo miło, więc stwierdziłam, że zrobię takiego vloga, ale wydaje mi się, że po prostu się absolutnie nic nie dzieje i zanudzę Was tylko takim vlogiem, więc jak po prostu strasznie się nudzicie, no to um, może takie coś chociaż <laughs> Wam się spodoba. Um, wiecie, ostatnio to praktycznie nic oprócz tego, że chodzimy do pracy i jemy, to się nic nie dzieje. No, ale dzisiaj ekscytujący dzień, bo trzeba zrobić małe zakupy. E, takie naprawdę małe, bo takie świeże produkty mi się pokończyły, wiecie, warzywa głównie do, na przyszły tydzień, wiecie, do pracy, żebym miała, do obiadów i tak dalej. E, a do tego będę robić paznokcie. Stwierdziłam, że czas już wróci do hybryd. Mam dzisiaj takie na golasa e, i zaczyna mnie denerwować, wiecie, malowanie takim zwykłym lakierem, bo ciągle gdzieś mi tam odpryśnie, a ja nie lubię mieć takich, wiecie, nie do końca ładnych, więc ciągle poprawiam i tak dalej. E, więc stwierdziłam, że już dawno, dawno nie miałam hybryd. Myślę, że moje pazur-, pazurki troszkę już odpoczęły i zrobię sobie dzisiaj jakieś ładne, jeszcze nie wiem jakie, bo taki fioletowy mi się marzy, jaki miałam właśnie ten z Inglota, ale nie mam takiej hybrydy, e, więc zobaczymy, co wybiorę. E, no, ale taki, wiecie, ekscytujący dzień się zapowiada, że ho! E, I co? I jeżeli chodzi o zakupy, to korzystam z tej usługi, gdzie ja robię zakupy, znaczy ja robię listę zakupów, e, ktoś je robi i przywozi mi do kuchni, czyli ta usługa się nazywa mój mąż, <laughs> więc on jedzie do, na zakupy, już pojechał w sumie, E, więc jak wróci, to Wam pokażę, mm, jakie to ekscytujące zakupy zrobiliśmy, poczyniliśmy. Wiecie, pomidory, te sprawy. E, no, a później sobie zrobię te pazurki. E, no i mam nadzieję, że bardzo, bardzo się nudzicie, dlatego właśnie kliknęliście na mojego vloga e, i zapraszam serdecznie do oglądania. Zakupy dostarczone prosto do kuchni. No ale jest wszystko, co było na liście, więc bardzo się cieszę. Prosiłam jakiś taki zdrowy chleb dla mnie i mój mąż oczywiście na połowę zakupów to był ze mną na telefonie, żeby się <laughs> upewnić, czy to, mam kupi-, to ma kupić, co chciałam. I takie coś na polskim sklepie, na polskim sklepie, Boże, na polskiej półce znalazł e, z naturalnym zakwasem, czterozbożowy, więc mam nadzieję, że będzie dosyć smaczny. Ostatnio taki chciałam kupić w Tesco, ale bo jest chyba niemiecki, ale było wszystko wykupione. On ma już in, inny bread, więc dla, bread, Boże, on ma inny chleb, więc dla niego chleb mamy. E, prosiłam właśnie o rodzynki, tylko takie były w tych paczuszkach, ale dla mnie to nie ma znaczenia. E, nerkowce, tak, orzechy nerkowca, e, takie cappuccino sobie kupił do pracy, bo on te w saszetkach właśnie bierze. E, stevia dla mnie, do herbaty używam i pół na pół do kawy z cukrem. Taki wziął dla Liama, nie wiem, czy mieliśmy właśnie tą firmę już, bo on nie wszystkie też, nie wszystkich lubi, więc wziął mu takie na spróbowanie. E, bananki oczywiście, e, cukinia u nas <laughs> zawsze jest cukinia ostatnio. E, paczka marchewki, paczka ym, papryki, bo też dużo używam, pomidorki też za, strasznie u nas szybko schodzą, śmietana zawsze się przydaje. E, ser biały dla mnie, ser żółty dla Adama, ogóreczek, e, zestaw takich sałat, często właśnie też Adam lubi do pracy taką sałatę z makaronem, z kurczakiem, wiecie, z pomidorkiem, ogórkiem i troszkę majonezu. No standardowo mleko, ziemniaki, pianka, bo nam się skończyła, więc taką wziął, chyba to jeszcze nie mieliśmy. My się dzielimy, <laughs> więc nieważne czy męska, czy damska. Mężowi się chciało kotleta, więc wziął taką paczkę. My mamy zamrażalnik pełen kurczaka, bo my w sumie tylko kurczaka jemy ostatnio. I wziął duży płyn do płukania. My w sumie odkąd się Liam urodził, to najczęściej płyn do płukania kupujemy właśnie taki dla dzieciaczków. I one też tanio wychodzą, więc kupuję od razu takie dużo u mnie, wiecie, jak nie mam prania, to jestem chora. I mój mąż ostatnio zauważył, że jak jest, wiecie, pusta suszarka, to chodzę i szukam coś, co by tu wyprać. No i kredę znalazł, bo wiecie, dziecko się musi czym zająć, a nie wychodzimy z nim w sumie na spacery. Więc kupił mu kredę, żeby mi Baś grał po płytkach, wiecie. Coś dla niego i coś dla mamy później do sprzątania. No więc wszystko z listy jest. I szybko to rozkładam teraz do lodówki i po szafkach.
On. A.
No. No brawo!
Hello.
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 Ja teraz będę robić sobie tą kawę po koreańsku. Podobno to jest jakaś teraz znana, chyba na TikToku czy na czymś. Moja mama mi wysłała ją właśnie, czy znam tą kawę. Wtedy jak wrzucałam wam pierwszy raz na Instagrama, coś koło na początku kwietnia. I mnie to bardzo posmakowało. Ja lubię takie kawy, dla mnie to jest... Wiecie, nie każdy uważa kawę, nie, na przykład, nie wiem, z takich ekspresów jak ja mam, to Dolce Gusto czy Tassimo, że to jest prawdziwa kawa, ale ja taką lubię <laughs> właśnie. I to mi bardzo posmakowało. Tylko wtedy zrobiłam tak jak z przepisu um, na łyżka kawy i dwie łyżki cukru i ona była mega mocna. I dlatego wyszła mi taka gruba, wiecie, warstwa um, tej kawy. Teraz robię już tak, jak ja normalnie piję. E, zwykle piję pół na pół, e, wiecie, kawę, Boże, cukier ze słodzikiem, ale tutaj trzeba cukier, żeby to się, wiecie, e, zblendowało, tak? E, więc pozwalam sobie zwykle w weekend na taką kawkę, bo przyzwyczaiłam się już do tego, że nie używam tylko cukru i ta kawa teraz taka rzeczywiście słodka, ale mi to tak bardzo posmakowało. Dzisiaj robię na zimno, bo można i na, wtedy robię na gorąco, ale dzisiaj jest bardzo ciepło, więc zrobię sobie e, na zimno. Można też wrzucić kostki lodu, e, ale mnie tak wystarczy, wiecie, z po prostu mlekiem z lodówki. No więc bierzemy się za robienie kawki. Kawusia gotowa, jest przepyszna. Ja zawsze <laughs> mówię, że ja jestem chyba taką dosyć nudną osobą, ponieważ um, nie piję, wiecie, nie palę i nie robię innych złych rzeczy. I po prostu jak każdy mówi, że o Jezu, albo się napił jakiegoś drinka albo zimnego piwka, to ja tylko myślę o kawie. <laughs> To jest dla mnie taki, wiecie, drineczek weekendowy, więc no, mam nadzieję, że jest chociaż jedna jeszcze osoba, która ma tak samo i nie lubi alkoholu, więc zdrówko wasze. Ja się tu ukrywam przed chłopakami, w spokoju sobie zrobię pazurki, oni się tam bawią. Już sobie je przygotowałam, skróciłam, ponieważ nie wszystkie były tej samej długości, a pod hybrydami mi bardzo ładnie rosną, więc stwierdziłam, że zrobię po prostu krótkie i będą sobie w spokoju rosły.
Ostatnio miałam właśnie cały czas ten lakier, to jest taki właśnie pastelowy, fioletowy, przepiękny, to jest Golden Rose Ice Chic numer trzydzieści. Niestety nie mam hybrydy żadnej właśnie fioletowej, nie mam również tego mojego ulubionego koloru. Niestety mojej siostrze wyleciało z głowy i mi go nie kupiła, jak ostatnio wysłali mi paczkę, ale nic nie szkodzi, na pewno jeszcze ten kolorek do mnie trafi. Więc teraz zdecydowałam się na dwieście dziewięćdziesiąt dwa Pink Petals Eveline. Uwielbiam też ten kolorek, to jest mój drugi <laughs> ulubiony, jest przepiękny, różowy, taki dziewczęcy, na pewno na wiosnę, więc zrobię sobie ten. No i już nie będę musiała się martwić, że będą wiecznie, wiecie, odpryskiwać. No więc się biorę do roboty. Ok, pazurki skończone, przepięknie wyglądają, nie muszę się martwić, że mi odprysną teraz. Takie bardzo wiosenne, jestem bardzo zadowolona. A jeszcze chciałam Wam pokazać coś, co od niedawna stosuję. To jest w ogóle wersja podróżna. Mnie to w ogóle nie przeszkadza, a przy okazji mam taki woreczek, żeby to trzymać, żeby było czyste, wiecie. I jest to roller do twarzy, jest to roller z różowego kwarcu. I od niedawna to stosuję, chociaż kupiłam już jakiś czas temu, jeszcze w T K Maxxie, więc przed całą tą pandemią. Um, I trochę leżała, też googlowałam, wiecie, jak to stosować tak naprawdę, bo to ma niby mnie, ma mieć działanie przeciwzmarszczkowe i ma usuwać worki cieni pod oczami, więc, czyli coś, co ja mam, jak widać. Dzisiaj w sumie nie mam makijażu za dużo, bo nie mam um, podkładu, mam tylko ten krem z Nivea z pigmentem.
On daje, wiecie, mojej twarz taki zdrowszy kolor, ale jak jest tak ciepło, to nie lubię używać właśnie podkładów, zwłaszcza jak siedzę w domu, więc nakładam tylko ten krem, no ale wtedy te cienie pod oczami są dosyć widoczne, więc mam nadzieję, że to mi coś pomoże. Więc na razie się tak uczę stosować, troszkę stosuję, <laughs> trochę nie, więc muszę być, wiecie, konsekwentna i codziennie stosować, więc mam nadzieję, że zobaczę efekty. Ale jeżeli chociaż troszeczkę mi pomoże, to jak najbardziej będę używać. Fajne uczucie takiego chłodzenia jest, mimo że nie trzymam tego w lodówce, a też można. Nie wiem, może dlatego, że wiecie, w cieniu leży, to, to ma takie fajne chłodzące uczucie, jak używacie, więc bardzo, bardzo fajne. Dajcie znać, czy ktoś z Was używa takich rollerów i czy zauważyliście jakąś różnicę, bo na pewno troszeczkę będę musiała to poużywać, zanim rzeczywiście zobaczę jakieś działanie. No, więc pomyślałam, że Wam pokażę, bo w sumie ostatnio mm, Magda z kanału Meg się pytała, czy ktoś na Instagramie, czy ktoś tego używa i przypomniałam sobie, że w sumie to jeszcze Wam tego nie pokazywałam. No, więc Wam pokazuję teraz. Ja say bye bye!
Going to work. Bye. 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 What does Dad get? Kiss. Oh, thank you. <laughs>
Mniam.
Bye.
Zajadam sobie tu kaszę z kurczakiem i pomidorami. Jest tak przyjemnie teraz. No. To tylko zagląda, ale żeby spróbował. Zostawiłam go na dwie minuty. <laughs> Elegancko. Ja się już z wami na dzisiaj będę żegnać. Mam nadzieję, że taki nudny vlog też wam się spodobał. I do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!